Jeżeli szukacie coinsów do FIFA Ultimate Team z dowolną metodą płatności na każdą platformę, zapraszam do sologaming.pl. Przy kodzie DEV macie 5% zniżki. Polecam.
Powiem tak, na te paczki czekał praktycznie każdy youtuber. Ronaldo Hero, Walcott, El Shaarawy, plus do tego właśnie wyszło Team of the Season z BPL. Ja się biorę za paczki, mam 2 miliony do wydania w tym odcinku i liczę na jakiegoś dobrego zawodnika Team of the Season i właśnie na Ronaldo Hero, bo to jest kurde masakrator i liczę, że uda mi się trafić właśnie tego zawodnika. Bum, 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 może teraz. I mamy pierwszego informa, René Adler, bodajże tak się nazywa. 88 parady, 82 łapania, 88 refleksu, ula la la la. Karta wygląda bardzo, bardzo ładnie. Ale to jest dopiero początek, więc trzymajmy się tego, że zawsze, kurde, możemy trafić jakiegoś zawodnika Team of the Season w jednej z tych paczek. Najlepiej jakby to był ktoś z ofensywy. Skip, Bosut. Uuu, Bellarabi! Team of the Season po raz drugi. What the fuck? Nice. Mamy pierwszego Totsa dzisiaj po 150 tysiącach wydanych zaledwie. Neymar! 8-7, brawo! Neymar, ile teraz schodzisz? Neymarito, przyjacielu, od 115. Pewnie po najniższej schodzi. Gdzie są moje Tocy? Jest Marchisio! Brawo! Kolejny zawodnik Team of the Season, 700 tysięcy wydany. Kurde! Żebym go trafił wcześniej, to ten squad builder już by nagrałbym z Marchisio Team of the Season, nie musiałem go kupować i tak dalej. Kurde! Ale jest zawodnik Tots i to mnie się podoba bardzo. Zobaczymy jeszcze, czy ktoś na końcu jest. A nie ma. Jest Adnan Januzaj. Dobra, czyli to mnie cieszy. Mamy kolejnego zawodnika Team of the Season. Jest! Terry! O nie, Terry, Boże, ale jest kolejny zawodnik Team of the Season, no kurde! Paczka po paczce, Marchisio, Terry, no oby teraz Aguero, albo Hazard, albo coś w tym stylu. Masakra. I jest! Papiecha trafiłem! Nice! Jest! Sanchez, kurwa! <laughs> Jakie statystyki? Kanar, ból dupy? <laughs> Nic nie mówiłem o modzie. Jest! Alvarez, kolejny toc, srebrny tym razem i dwie paczki, dwa tocy, no i to mnie się podoba. Jest! Gonalons, kolejny toc, kurde, ale się sypie. Jest kolejny toc! Roberto, brawo!
Jest Verratti! Kurde, co to się dzieje, stary, dzisiaj? To jest jakaś masakra. 8-7 Verratti. Kurde, ale się sypie dzisiaj, no to jest jakaś masakra. Ja chyba otwieram za 6 milionów całe. I kolejny Fabiański! Ojeju! Ostatnia paczuszka w dniu dzisiejszym i mamy tutaj Didiera Drogbę, można powiedzieć, że legenda Chelsea. Wydaliśmy równe, na plus Quicksell i tak dalej, to będzie troszkę ponad 2 miliony, ale kurde, drop niesamowity. Trafiliśmy dużo toców, których nie trafiliśmy wcześniej. Plus do tego Sanchez oraz Aguero, więc Aguero, Boże, co ja gadam, Sanchez oraz Terry. Więc drop naprawdę jest niesamowity i <laughs> mówię, jeśli macie pieniądze, otwierajcie paczki, bo to, co się teraz dzieje, to jest, kurde, jakaś kompletna masakra. Ten odcinek musi być warty łapki w górę, zostawcie łapkę w górę. Jeśli się spodobało, możecie także udostępnić. Ja się już z wami żegnam, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i nara!